W tej strategii chcemy zająć się głównym zabójcą populacji europejskiej, czyli chorobami serca i układu krążenia. To w dalszym ciągu jest ponad czterdzieści procent ludzi, którzy umierają dzisiaj właśnie z tego, z tego powodu. Widzimy nowe zagrożenia w postaci otyłości, w postaci większej ilości osób chorych na cukrzycę. A więc elementy tych dwóch schorzeń będą również włączone do, do całościowego podejścia właśnie w tej strategii. I będziemy przede wszystkim zaczynali, tak jak w przypadku programu walki z rakiem, od diagnozy, od pokazania różnic w dostępie do najnowocześniejszych terapii, leków. Będziemy próbować opisywać całą ścieżkę, czy opisywać, wdrażać już, bo one zostaną opisane, te, te różnice, poprzez schematy leczenia, poprzez promocję też badań przesiewowych, bo to, co, to, co wiemy, to styl życia na pewno, to, co jemy, dieta, ale też jeśli będziemy się badać, to jest duże ryzyko, że, że choroby, które w istocie prowadzą do śmierci, można im zapobiegać, więc profilaktyka, badania przesiewowe, to, co obiecał nam tutaj komisarz Varhelyi, to również poszukanie środków w budżecie, który dzisiaj się buduje na, na kolejne lata po dwudziestym ósmym roku, żeby to nie były tylko wytyczne dla, dla Rady, dla Komisji Europejskiej, taki suchy dokument kierunkowy, ale realny plan też podparty pieniądz, pieniędzmi na badania, na nowoczesne terapie, na wspieranie i finansowanie badań przesiewowych realizowanych w krajach członkowskich. Więc mam nadzieję, że właśnie z takim silnym podparciem my w Komisji SANT też pracujemy jeszcze nad raportem, który będzie taką swoistą recenzją do tego programu, do tej strategii przedstawionej przez komisarza Varhelyiego, więc to będzie żywy dokument, który razem z Radą, z państwami członkowskimi będzie przekładał się na realne, wdrażane w krajach członkowskich inicjatywy zdrowotne. Na przykładzie Polski, bo ten przykład jest dla mnie najbliższy, byłem marszałkiem nadzorującym e, służbę zdrowia, ochronę zdrowia w regionie i e, można powiedzieć, że powstało wiele dosyć mocnych e, centrów e, kardiologii, również tej kardiologii inwazyjnej, czyli tego odcinka, gdzie trzeba szybko operować, ratując życie. Więc można powiedzieć, że stworzono strukturę, która dość dobrze funkcjonuje. To, co szwankuje na pewno i na co trzeba zwracać uwagę, to jest kwestia profilaktyki i badań przesiewowych. Czyli tutaj przesuwać wiemy, że warto inwestować w profilaktykę, warto wyłapywać te schorzenia u naszych pacjentów odpowiednio wcześniej, bo wtedy też koszty leczenia będą niższe. Zaczynamy teraz od, od diagnozy um, i będziemy mapować te najbardziej wskazujące czy oczekujące na, na, na wsparcie obszary po to, żeby wyrównywać te, te dostępy do najnowocześniejszych świadczeń pomiędzy krajami europejskimi.